Aniele ziemski bez winy, ozdobo naszej krainy, wejrzyj z nieba dziś łaskawie na nas, święty Stanisławie. Wejrzyj z nieba dziś łaskawie na nas, święty Stanisławie.
Wszechmogący Boże, który przedziwnym zrządzeniem wybrałeś świętego Stanisława Kostkę i uzdolniłeś go do wierności Tobie, wejrzyj na naszą słabość i niestałość. Spraw łaskawie, abyśmy dzięki wstawiennictwu i opiece świętego Stanisława do końca naszego życia w wierności Tobie wytrwali. Amen.
Przyjm nasze modły, ofiary, niebieskie zlej na nas dary. Wesprzyj w każdej nas potrzebie, gdy wzniesiemy głos do Ciebie. Wesprzyj w każdej nas potrzebie, gdy wzniesiemy głos do Ciebie.
Boże, który jesteś miłością i obficie nas nią obdarzasz, wysłuchaj łaskawie próśb naszych i spraw, byśmy, za przykładem świętego Stanisława, codziennie świadcząc o Tobie, życie nasze miłością Boga i bliźniego wypełniali. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Gdy grzeszni Ciebie wzywamy, pomocy tej niech doznamy. Uproś, jakich łask nam trzeba i zaprowadź nas do nieba. Uproś, jakich łask nam trzeba i zaprowadź nas do nieba.
Boże, który świętego Stanisława w cnocie nieskalanej czystości zachował i serce jego serdeczną synowską miłością ku Najświętszej Matce Zbawiciela, Maryi Pannie, zapalić raczył, udziel nam łaskawie, abyśmy przez jego zasługi i przyczynę w prawdziwej niewinności i czystości duszy i ciała Tobie służąc, codziennie w nabożeństwie ku Maryi postępować mogli. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Amen.
Złóż Twe dłonie i proś Boga, powiedz, że tu ciężka droga. Dla Twej prośby i wstawienia Bóg udzieli przebaczenia. Bożej Matce powiedz w niebie, że jesteśmy tu w potrzebie, że tu żalów łez kraina. Niech nas wspiera jej przyczyna. A w ostatniej życia chwili sprawa byśmy zasłużyli. Tak umierać jak Ty święcie, Matki Bożej w niebo wzięcie. O Ty Polski nasz patronie, Marię proś niepokalaną, niech od złego nam osłoni polską młodzież ukochaną.